Czy ten protest nie jest dotknięty wadami formalnymi, a powiem, że z tych protestów, z tych giertychówek, które wpłynęły do Sądu Najwyższego, bardzo duża liczba, to jest parę tysięcy protestów, na przykład ma pesele pana posła Romana Giertycha, bo ludzie nawet nie potrafili wpisać swojego peselu. Nie wiem.
W jaki sposób dokuczyła? W końcu pracownicy Sądu Najwyższego są od tego, żeby tak naprawdę wszystkie protesty przeanalizować. Za to biorą pieniądze.
<clears throat> Panie redaktorze, jeżeli wpływa jednocześnie w ciągu paru dni do Sądu Najwyższego 50 tysięcy pism procesowych, to proszę sobie wyobrazić ten proces organizacyjno-technicznie. Trzeba każdą z tych przesyłek otworzyć, przeczytać, ostemplować, zarejestrować w systemie i puścić dalej jakby do kolejnej grupy pracowników do oceny, czy ten protest nie jest dotknięty wadami formalnymi, a powiem, że z tych protestów, z tych giertychówek, które wpłynęły do Sądu Najwyższego, bardzo duża liczba, to jest parę tysięcy protestów, na przykład ma pesele pana posła Romana Giertycha, bo ludzie nawet nie potrafili wpisać swojego peselu. Nie wpisują imion i nazwisk, tylko jakąś parafkę, bo taki był wzór w internecie.
Ale czy to powoduje o wadzie tego protestu? On jest anulowany natychmiast?
Oczywiście tak. Taki protest, który jest dotknięty tego typu wadami formalnymi i zgodnie z kodeksem wyborczym, będzie pozostawiony bez rozpoznania. Tak więc
Ale chyba nie ma nic w tym złego, że ktoś korzysta z jakiejś instrukcji.
nie, nie ma, pod warunkiem, że wpisze swoje dane osobowe, że to będzie miało postać pisma procesowego bez braków formalnych.
Czy biorąc pod uwagę tak dużą liczbę protestów, około 50 tysięcy, państwo zdążą do 2 lipca?
Z całą pewnością oczywiście tego powiedzieć nie można, bo ja nie wiem jeszcze, jakie akcje są przed nami, jakieś wrogie właśnie akcje.
Ale jakie wrogie akcje?
Natomiast no nie mogę tu powiedzieć na antenie, bo zaraz zostanie to wykorzystane i przeciwko mnie, i przeciwko Sądowi Najwyższemu.
Co pani ma na myśli? Ale jak się mówi A, trzeba powiedzieć B.
No nie.
No może tak.
No właśnie zasypywanie Sądu Najwyższego jakimiś pismami, różne akcje, które są sprzeczne z prawem. No, mieliśmy tego przykłady w ostatnich latach. Natomiast jeszcze wracając do pracowników Sądu Najwyższego, oni wykonali tytaniczną robotę. Przez pracowników Sądu Najwyższego rozumiem oczywiście i świetnych asystentów Izby Kontroli, i urzędników, i pracowników obsługi, czyli biuro podawcze. No po prostu wszyscy zgłosili się do dobrowolnej pracy. Tak więc akcja pana posła Giertycha i pana Wawrykiewicza spowodowała tylko to, Że pracownicy Sądu Najwyższego w czerwcowy weekend, w tak zwaną czerwcówkę, zamiast spędzać ją z rodzinami, z przyjaciółmi, siedzieli w Sądzie Najwyższym, pracowali.
Pani profesor, pani prezes, czy jest możliwe przeliczenie głosów we wszystkich komisjach w całej Polsce?
Ot tak sobie nie. Nie może, że nie, żaden organ ani sąd nie ma takiego uprawnienia, żeby ot tak sobie nakazać przeliczenie ponowne głosów. Wpływają protesty wyborcze. Każdy z tych protestów jest rozpoznawany w granicach zarzutów, jakie są tam podniesione.
Czyli w przypadku 13 komisji obwodowych takie decyzje zostały podjęte.
Zostały podjęte decyzje o przeprowadzeniu oględzin protokołów i kart do głosowania przez sąd rejonowy i dziękuję bardzo sądom rejonowym, że wykonują tę odezwę.
No dobrze, ale premier Tusk zapytał w sobotę Andrzeja Dudę, Karola Nawrockiego i Jarosława Kaczyńskiego, czy tak zwyczajnie po ludzku oni nie są ciekawi, jakie są prawdziwe wyniki głosowania, i dodał na końcu, że uczciwi nie mają się czego bać. Gdyby o to samo zapytał panią premier Donald Tusk, to co by pani mu odpowiedziała? Czy pani nie jest ciekawa, jaki jest prawdziwy wynik głosowania?
Już nie, bo jako legalistka trzymam się uchwały Państwowej Komisji Wyborczej i w zależności od wyniku rozpoznania protestów wyborczych te wyniki wyborów się potwierdzą albo nie potwierdzą. I to są takie uszczypliwości polityczne, sugerujące, że wybory zostały sfałszowane.
Pani mówi, że w świetle prawa, obowiązującego prawa nie można przeliczyć wszystkich głosów w całej Polsce. Ale co innego mówi sędzia Igor Tuleja. On powiedział, że jeśli istnieje podejrzenie popełnienia przestępstwa, to prokuratura powinna działać z urzędu i można sobie wyobrazić, że to prokuratorzy przeliczają ponownie karty do głosowania we wszystkich komisjach obwodowych.
Współczuję prokuratorom, niech przeliczają. Jeżeli rzeczywiście będzie uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa, to mają prawo przeliczać te głosy, a nawet obowiązek w kierunku ustalenia znamion czynu zabronionego, jaki jest zarzucany.
Czyli nie można podjąć decyzji o przeliczeniu przez prokuratorów tak ad hoc wszystkich komisji, tylko musi być uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa w konkretnej komisji?
Nie to, że w konkretnej komisji, bo można sobie wyobrazić, gdyby na przykład było głosowanie internetowe, podejrzenie popełnienia przestępstwa polegającego na zhakowaniu tego systemu, gdzie jest podejrzenie, że w całej Polsce te wszystkie głosy zostały sfałszowane. No ale to są mrzonki jakieś w obecnej sytuacji.